Hej widzowie, z tej strony ja, Dive Deku, i tak ogólnie to dzisiaj jest taki jakby film po prostu, w którym będziemy montować różne filmy, takie jakby właśnie yy, będziemy montować różne filmy w różnych nowych programach, którymi nie miałem do czynienia i myślę, że to może być no dosyć jakby ciężkie do ogarnięcia czasami, ale spróbujemy. Myślę, że jakoś damy radę, więc zaczynamy film. Ok, także pierwszą aplikacją będzie to kinemaster i wchodzimy w niego. Odpalam aplikację tylko na pulpit właśnie tutaj, żeby zobaczyć, czy działa, i działa. Więc weźmy sobie na przykład szesnaście na dziewięć i teraz możemy sobie różne rzeczy yy, tutaj wziąć. Więc sobie weźmiemy Power Director. Może nie Power Director, przepraszam. Screen Recorder i to. To jest yy, jakby kawałek z mojego live'a, który był no bardzo niedawno. Ale do, dosyć dobry dźwięk. Czy da się to jakoś na przykład uciąć? Bo bardzo bym... Yy... Okej. Okej. Dobra. Fajne. Fajne jest to, że mogę to uciąć. Zobaczcie, no i ucięliśmy, no i elegancko, nie? Yy, więc weźmy sobie na przykład layer, yy, nie wiem, yy, sticker, classical stickers i bierzemy na przykład taki, bo, bo byłem z serią, ale kozak było. Weźmiemy tak i teraz to, pyk. I wait, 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 bo ja bym chciał to jakoś sobie na przykład powiedzmy tak trochę jakby o, właśnie tak.
And position. O, a, to jest pan and zoom. Ale dobra, dobra. A pan, pan and zoom też dobrze działa. No i patrzcie. Nie przesuwa się ani trochę. Teraz sobie weźmiemy, utniemy na przykład pyk. O, i, i z tego tutaj mamy koniec. Weźmiemy jeszcze raz media i ten sam screen recorder. To samo weźmiemy. No dobra, no to bierzemy to teraz. To, pyk, pyk. Yy, I teraz weźmiemy, no dobra. No gdzieś tak tutaj, bo tam powiadomienie dostałem od tam, nieważne kogo, ale ważne, że nam jakkolwiek to idzie. Weźmy to na przykład e, dotąd, znaczy odtąd, przepraszam. Pyk. Dobra. I zobaczmy cały ten filmik może, bo jestem bardzo ciekawy. No, nieźle wygląda. I pyk. Dla mnie, dla mnie to było przepiękne uczucie, że nareszcie się ma właśnie ten, ale jestem bardzo ciekawy, czy mógłby, czy tu jest chroma key. Jestem bardzo ciekawy tego. O, opcji, upsi.
Yy, jest chroma key. No dobra. Enable. Key color. Świetne. What? Aż się przestraszyłem te, tego dźwięku. Poczekajcie. Nie. Eee, zmniejszymy go na pięćdziesiąt. Już trochę lepiej. Ej, ale to chroma key jest super! Huu. Najlepsze chroma key, jakie widziałem. Serio. Samo dostosowuję. Normalnie inaczej bym to zrobił. Ale to było super. Nic tu nie będę przedstawiał. To jest super dobra chroma key, ale poczekajcie. Weźmiemy to sobie jeszcze niżej, bo to jest głośne. No, teraz się już nie przestraszyłem nawet. Ale dobra. I tak, teraz co my tu mamy? No jest ok. Tylko że tutaj trochę długo trwa. Więc poczekajcie. I ja bym chciał ten kawałek, na przykład, nie wiem, o takie coś. Wait. Weźmiemy może o do tąd. O! I teraz możemy, czy nie możemy? Hmm? Czy my możemy tutaj speeda dodać? Wydaje mi się, że niestety nie. Clip Graphics. Mamy tutaj jakieś, jakieś fajne. Ej, poczekajcie, zobaczmy, co to jest. O, albo wiem, jeszcze lepiej. Jakieś takie filmy, na przykład Wait, Speed? What? Co to jest?
Tylko co to jest? Chciałbym wiedzieć. Ale to no dobra. Wow, halo, o. O, dobra. Czyli tak. Mamy tutaj yy, Bloody. Dobra. Musimy poczekać, aż to się wszystko załaduje, bo... Bo chyba widać dlaczego w sumie. Bo się ładuje najgorzej. Ale to, co się załadowało, na przykład kat... Nie, nic się nie załadowało. Ale widzę tutaj różne fajne rzeczy. Firework Explosions. Sporo tego. A to co? Wait. Jakieś chyba, nie wiem. Animation. No tutaj niektóre rzeczy się trochę ładują. Ale czemu nie? Pobierzemy to. Bo to może być dosyć fajne. Tak mi się wydaje. Czekajcie, animacje. Wait, tylko. O! Czyli wait. <clears throat> Oj. Czyli tutaj mamy tylko jeden taki właśnie ten. O, weźmiemy takie coś. Jakiś yy, siedemdziesiąt dziewięć procent kontrastu. Saturation zero. Vibrance. To to nie wiem nawet, co to jest, ale weźmiemy na czterdzieści. Temperatura. Ojej. Takie coś. Highlights.
Nie, to sobie zostawimy. Shadows. Dobra. Zostawimy to tak i patrzcie. Tutaj mamy normalne kolory, a tutaj tak się zmienia fajnie. Nawet nieźle. Ale dobra, co my tutaj możemy jeszcze dać? Efekty! Jej! Super się cieszę. Dobra, no i tak, co my tu mamy? Kolor. Wow! To by mi się akurat bardzo przydało. Bo to jest takie fajne.
Była kiedyś taka dziewczyna. Zrobiła karierę, poznała super faceta. I co, i co? I nic. Siedzi w domu.
Okej, czyli czasami musicie po prostu, żeby jakbyście chcieli coś fajnego z premium, na przykład właśnie Neon Edge, to możecie obejrzeć reklamę i, i to macie. No dobra. Niech im będzie, ale dobra, wait. Dobra, to weźmiemy tak. I teraz ja bym chciał, nie wiem, to clip graphics? Nie, nie wiem. Dobra, wait, nie. Nie, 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 nie. Jeszcze raz. Ten. I tutaj weźmiemy color filter. Czy to jest w color filter? Filter? To na pewno nie będzie to E Q. Też nie. Też nie. Też nie. Voice changer. Normal. Ok. Two faced. Alien. Chimpank. Ok. Normalne według mnie. Horus. Ale weźmiemy normal. Yy, I nie, extract audio. Oh gosh. Oh gosh. To to będzie.
Coś nie chcę puścić dalej. O, puszcza. Eee, to może teraz sobie... Kurczaczki. Jakie mógłbym efekty? Czyli to, to jest w efektach, ale co ja muszę zrobić? Eee, ciężko mi tu powiedzieć. Eee, layer A. Neon Edge. Okej. Eee, trochę głupie, ale dobra. Okej, why not? Dobra. No, na tym akurat to wychodzi słabo. No więc na takich grach, no, no, no nie bierzcie tego. Więc na tym czymś nie bierzcie takich efektów jak Neon Edge. Ale już wiem, jak to zrobić przynajmniej. Więc yy, jak będę chciał taki efekcik sobie zrobić, to tam wiecie. I teraz tak. Wait, weźmy to sobie tak może. O, patrzcie, patrzcie. <laughs> To jest kompletnie złe audio. X D. No dobra. Okej, czemu nie? <laughs> Widzieliście to? Znaczy słyszeliście? Nie wiem w sumie. Ale lepiej, żebyśmy to zrobili tak. Co to jest? Ducking?
Nie wiem, o co w tym chodzi, ale lepiej tak wezmę. I, i teraz tak. Yy, weźmiemy to sobie tak. Yy, I możemy teraz, myślę, zrobimy yy, coś jak... Chociaż w sumie zakończyliśmy odcineczek. No także możecie obejrzeć go teraz razem ze mną. Tylko poczekajcie. O!
Ua, no dobra, także to był koniec odcineczka. Zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Ja się cieszę, że oglądaliście trwale do końca. Muszę wam powiedzieć tajemnicę, że wydaje mi się, że kiedyś y, montowałem filmy w KineMasterze, y, kiedy miałem jeszcze mój jakby niezbanowany kanał, bo tak, kiedyś mi zbanowali kanał. Jeżeli ktoś, ktoś może o tym wiedzieć, jeżeli mnie naprawdę dobrze zna, jesteśmy przyjaciółmi, ale tak. Więc to jest koniec tego odcineczka i cześć!